Cześć, nazywam się Jan Piątkiewicz i witam Was na kanale YouTube dobre rowery kropka p l. Jak co poniedziałek zapraszam Was dzisiaj na zapowiedź tego, co czeka nas w nadchodzącym tygodniu, a będzie się działo naprawdę sporo ciekawych rzeczy. Po pierwsze, w związku z aurą, która przypomniała nam o tym, że mamy jesień, bardzo gwałtownie zauważyliśmy, że pogoda przeszła od stanu praktycznie letniego do takiego jesiennego i to w wydaniu raczej mało przyjemnym. Przynajmniej w Krakowie od wczoraj pada i szybko padać nie zamierza przestać. Na przykład w górach od jutra, z tego co wiem, ma padać śnieg i też ten stan również ma przez kilka dni trwać. Dlatego warunki przypominają nam o tym, że jazda na rowerze to nie tylko pełne słońce, krótkie spodenki, podkoszulki, generalnie czysta przyjemność z jazdy, ale to też konieczność dostosowania się do jazdy w trudniejszych warunkach. Dlatego w tym tygodniu porozmawiamy o takim idealnym stroju na pogodę przejściową, kiedy rano jest zimno, w południe robi się dość ciepło, nawet piętnaście po dwadzieścia stopni, a wieczorem znowu pogoda przypomina o tym, że zima coraz bliżej i generalnie robi się po prostu chłodno, więc poruszymy temat rękawków, nogawek, generalnie wszystkiego tego, co pomaga nas, nam się ocieplić i pomaga generalnie do, do strój dostosować do zmiennych warunków, czyli jeszcze nie takie stricte zimowe warunki, jeszcze nie zimowe kurtki, grube spodnie, tylko właśnie ten strój taki przejściowy. Po drugie, w związku z tym, że coraz częściej pada deszcz, porozmawiamy również o pokrowcach na buty. Wiem, że ten temat ostatnio wyciągaliście, pytaliście, pytaliście o te zagadnienia, więc porozmawiamy o różnych typach pokrowców na buty. Porównamy buty do jazdy w M T B, porównamy buty do jazdy turystycznej, do szosowej, modele bardziej do jazdy bardziej agresywnej, modele do jazdy bardziej rekreacyjnej, na co zwrócić uwagę. Porównamy modele różnych firm, zobaczycie, jak dobrać takie naprawdę fajne pokrowce i jak to w ogóle działa. Dodatkowo będzie oczywiście temat niespodzianka, który, który pojawi się pod koniec tygodnia. Coś, coś fajnego myślę, że Wam wynajdę, coś, co pozwoli naprawdę poszerzyć jakoś horyzonty rowerowej wiedzy. Cóż, jeżeli chodzi o kwestie organizacyjne, oczywiście wrócimy do filmików z techniką jazdy, zwłaszcza z tym bunny hopem, o którego często pytacie. Ten element się pojawi, jeżeli tylko pogoda na to pozwoli. Ciężko teraz coś nagrać na polu, jak to mówimy w Małopolsce. Często w ogóle wyjść z rowerem na zewnątrz, często nagrać coś takiego typowo terenowego, kiedy tylko pogoda na to pozwoli, warunki będą fajne, będzie przede wszystkim to fajnie wyglądało, bo myślę, że nie chcę dla Was nagrywać filmików w pełnym deszczu, błocie, gdzie tak naprawdę nic nie widać, jest ciemno. Kiedy zrobi się ładniej, wrócimy do te- tematu bunny hopa, wrócimy do tematu jazdy na rowerze przełajowym i paru innych przydatnych e, kwestii związanych z techniką jazdy. Dodatkowo jeszcze taka, takie małe sprostowanie, ponieważ ostatnio zauważyłem kilka komentarzy przy okazji e, testów rowerów Cross Soil jeden dwa, generalnie tego modelu. Ktoś tam zwrócił uwagę, że wyrażam opinię o Crossie Soil, nie jeżdżąc na nim. Cóż, filmik o Crossie Soil jeden zero został nagrany w formie recenzji, natomiast na wszystkich modelach Crossa Soil przejechałem grubo ponad półtora tysiąca kilometrów i to naprawdę na wszystkich modelach, na jedynce, dwójce i na trójce. Na dwójce i na trójce jeździłem jeszcze zanim te modele w zasadzie weszły do seryjnej produkcji, bo już jesienią zeszłego roku, także modele te znam naprawdę bardzo dobrze, więc myślę, że uwagi o tym, że tych rowerów nie znam, na nich nie jeździłem, są troszeczkę nie na miejscu. Wystarczy śledzić nasz kanał częściej i widzieć, na czym jeżdżę, gdzie jeżdżę, śledzić naszą Stravę czy Instagrama, to zobaczycie, że akurat te modele znam bardzo dobrze i zostały przez nas naprawdę gruntownie przetestowane. Tyle jeżeli chodzi o zapowiedź. Widzimy się już w środę wieczorem. Śledźcie nas. Tradycyjnie zachęcam Was również do subskrypcji kanału, do śledzenia naszego Instagrama, Facebooka i wszystkich tych innych mediów, gdzie wszystkie pozakulisowe materiały z powstawania naszych filmików są udostępniane. Do zobaczenia w środę. Śledźcie nasz kanał. Widzimy się już o dwudziestej pierwszej.